Hej, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku. Gra zarobiła dwanaście, praktycznie trzynaście milionów. Port gry, dobra, będą przynajmniej punkty badań, nie? Zobaczmy, jak to będzie działać. Ty, jak się wyrobimy, to dopiero będzie śmieszne. Nie, nie wyrobimy się, ale przynajmniej będzie trochę punktów badań i zapłacimy dużą karę, nie? sto osiem tysięcy, nieważne. To akurat, wiecie, mnie niezbyt interesuje. Stworzymy własny silnik z nowymi grafikami, oprócz tego, bo tu już nie potrzebujemy w takim razie prerenderowane scenki przerywnikowe, dialogi, dubbing, prosty język ciała. Słuchajcie, to oczywiście dynamiczne środowisko, projekt poziomów. To wszystko chodzi o Wiedźmina trzy. W takim razie R P G Ultimate. Chociaż w sumie nie wiem, czy to jest do końca R P G, bo to jest w sumie uh, Universalis Universali Ultimate. Myślę, że to jest ładne. Universali Ultimate. Tak, ten silnik nazywa się cudownie i myślę, że będzie cudowny. Wszystko, co chciałbym w nim, żeby było, jest. Prawie tysiąc punktów, nie? Do silnika. Gdybyśmy coś jeszcze dali, to byśmy mieli tysiąc punktów. Zobaczcie, ile punktów badań dostaniemy za ten silnik. Trochę się będzie robił. Pam, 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 pam. No i pięknie, no. Krótko mówiąc, bardzo fajnie, nie? Jeszcze sto trzydzieści punktów badań, na przykład dla naszych ludzi, jakbyśmy chcieli jeszcze ich podszkolić w czymś. To nie jest nawet głupie. Tobie w sumie szkolenie dajmy. Kurs zarządzania produktem. Myślę, że to może się przydać, nie? I do szybkości. Ej, to jest niezłe, bo dużą szybkość daje. Dajmy tak. Szkolenia wszystkim dajmy teraz. Może jakiś kurs zarządzania produktem dla tego pana. Dla tego pana szkolenie, na przykład kurs programowania za sto czterdzieści tysięcy. To może być nawet niezłe, wam powiem. Dajmy duże stoisko, to raz. Dajmy dla tej pani szkolenie, kurs designu. Dajmy tego gościa szkolenie. Niech to będzie sesja Jam Code. Czy Code Jam? Czy ehe, nieważne co. Ej, w technologię kurde dałem. No niepotrzebnie, dobra, nieważne. Każdy ma badanie, ty nie masz badania. A ty jesteś od designu. Jak... Nie, w sumie designerzy teraz potrzebują badań. Bo ci są bardzo mocni. Eee, Puchar Pixela, no dobra, daj mi, będziesz miał w końcu ponad sześćset punktów, cieszysz się? Opłaty miesięczne czterysta tysięcy. Patologia.
No nie będziemy mieli hype'u, bo nie zobaczyliśmy żadnej nowej gry. Ale zaraz to się zmieni, nie? Będziemy na nowe konsole i mam nadzie- mam zamiar po prostu rozwalić rynek. Będziemy mieli milion, czy nie? dziewięćset dwadzieścia trzy tysiące odwiedziło. Od razu powinno być fanów. Grupa, która najwięcej gra. Dorośli. Dobra, w takim razie zróbmy tak. Nie, dobra, niech oni się jeszcze podszkolą chwilę. Co? Dodaliśmy... Zwołaj fanów. Co za kurwy. Nie będą mi tutaj, wiecie, prawa roszczenia. Przysyłamy wszystkich na wakacje. Bo zaraz stworzymy Wiedźmina trzy. Dokładnie. Wszystko tam się zgadza, nie? Dynamicznie i tak dalej. Fanów do publikacji wygraliśmy. Nie tylko zmieniliśmy wspomnianą firmę do wycofania, ale zrobiliśmy powszechne uznanie. Cudownie. No krótko mówiąc, fenomenalnie, nie? Jeszcze fanów zyskaliśmy. A, płaty miesięczne. Trochę nas zżerają. Stwórz nową grę. Tym razem Wiedźmin trzy Dziki Gon. Wild Hunt. Dla wszystkich. Wybierz temat. Um, ej, no to niech to będzie w sumie... Poczekajcie. Science fiction to to nie jest. To jest fantasy, no to zróbmy fantasy. Wiem, że to tak wiecie, tych fantasy było już od zajebania. P C, pięknie. Wchodzimy na PlayStation cztery, wchodzimy na Xbox One. A naj, najciekawsze, że tutaj musimy zapłacić za licencję. Ale musimy zapłacić za licencję tylko, dlate-, tylko i wyłącznie dlatego, że żeby ta gra miała jakikolwiek sens, bo tak naprawdę, no się tak naprawdę, no słuchajcie, w życiu jest tak, że wiemy, że oni mają ze sobą deale, to nie tak, że oni muszą płacić za licencję czy coś takiego, <laughs> absolutnie, absolutnie tak nie jest. Oni mają ze sobą deale i na przykład firma, tak jak PlayStation miała deala, jasnego deala z Wiedźminem, z C D Projekt Red i kurczę, mam, mam wrażenie, że po prostu wyszli na tym fenomenalnie. Tak jak jest, myślę, że jest idealnie. Prerenderowane tutaj tak, tak, tak. O Jezus, jakie to będzie mocne. Richard się zajmuje rozgrywką, bo ma najwięcej w sumie. Dobra, nie, ty, ty się zajmij rozgrywką. Jezus, kto cię tak przemęczył? A dobra, dobra, dobra. Było dobrze, było dobrze, było dobrze, przepraszam.
Już nie będę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest Wiedźmin trzy Dziki Gon. pięćset punktów technologii jak nic. I pięćset punktów, nie no, sześćset designu musi być, nie ma innej opcji. Analizy rynkowe nie przejawia żadnych trendów. To nawet nie jest źle dla nas w tej chwili, bo jakby przejawiało jakieś trendy akcji czy coś takiego, no to, to wiadomo, że gra nie sprzedałaby się tak dobrze, jak teraz może się sprzedać. No ale jakby miał trend R P G, by wszedł, to już po prostu pozamiatalibyśmy, nie? Nie no, zobaczcie, no trzysta dwadzieścia trzy w pierwszym poziomie. Coś podskoczy? Tak powinno być. Projekt poziomów dajmy może. Mamy bardzo nieźle w dialogi poszliśmy, nie? Prosty język ciała, dubbing, dynamiczne środowisko. O Jezus. O Jezu, jak źle. Nie mamy designerów w tej chwili za bardzo. Jennifer jest prze-, przeciążona. Ej, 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 ej. Poczekajcie. Inaczej. Będziesz miała sto trzydzieści, dobra, przeciążysz się trochę, ale nie mogę cię... Nie, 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 no musisz być. Zapomniałem, że designerzy są tak potrzebni w tych grach. Powinno być coś takiego, że na przykład tworzy więcej błędów, nie? Okulary kolejne, no dobra, ale nie chcę tego na razie wspierać, nie? W ogóle nie chcę tego wspierać. Nowy projekt badawczy, cudownie, ale idzie bardzo ładnie, nie? Po prostu. No, konwent chcę. Chcę nowy konwent, nie ma innej opcji. Znaczy nowy, chcę ten konwent. Puszczamy czasopisma Idema, nie? Czemu nie ma teraz żadnego hype'u na Wiedźmina? W sumie no Wiedźmin nie miał takiego... Nie no, miał hype. Był duży hype na Wiedźmina, o co tam chodzi? Grafika i dźwięk. Projekt świata. Tak będzie? Nie no, trochę grafikę zmniejszmy, chociaż... No bo downgrade grafiki, wiecie o co chodzi. Mhm. Wybudowane tło fabularne, ble, ble, ble. Edward McGillen. Nie zajmiesz się tym niestety, bo się zabijesz. Ej, jest problem. Jest jaki jest problem z designerami. Projekt świata Alex Frey musi w takim razie zrobić. Ma coś tam do designu. Ojejku, a miało być tak pięknie, nie? Ty tutaj zrobisz. Ale lipa. No nie mamy, nie, nie, ludzie nam po prostu zdychają, nie? Przy tej produkcji. Już. Na sam koniec. Zgadzam się. Zrób szum wokół gry. Electronic Games, Electronic Arts myślałem, że to jest, nie? Jeszcze drugi raz zdążyliśmy włączyć to. Marketing. Mała kampania. No Wiedźmin nie miał takiej wielkiej kampanii, bo to była cudowna gra, ale miała kampanię sporą, ale nie małą, nie? O Jezus, sporą, ale nie małą. Sporą, ale nie taką ogromną, nie? Jejku, będzie osiemset punktów, jak nic. Ja poczekam, aż będzie to osiemset punktów. Nie ma opcji. Technologii nie przebiliśmy, to dziwne.
Myślałem, że będzie więcej w trochę w technologii. Wiecie co? Jeszcze marketing. Mała kampania. To po prostu musi być gra, która da nam sto milionów, jak nic. To jest niesamowita gra, nie? Dobra, koniec. sto osiemdziesiąt jeden. Nowy rekord, po prostu rozjebani, nie? Na ryj. Ale nie mamy żadnych nowości. Tylko tyle, że koleś jakiś tam wyszedł. Wzrost płac. Uwaga, recenzję. Są pierwsze recenzje. Uwaga, dziesiątka. No będzie dziesiątka, no nie ma opcji innej. <laughs> O Boże, nie, to było wiadomo, że to będzie dziesiątka. Dobra, dobra, to już możemy kończyć grę, bo wszystko jest otworem dla mnie. R P G. Dziesiątka, nie może być dziewiątki. No co za kurwy syn jebany. Przekupili go inni jacyś. Nie no, zobaczcie, milion, dwa miliony w ciągu... No nie, no roz, rozpierdoliło, ponad milion w ciągu tygodnia. Dobra, dobra, nie, to będzie gra, która się sprzeda powyżej dziesięciu milionów, nie? I sto, dziękuję, sto czternaście milionów na koncie. Ktoś chce jeszcze podskoczyć? Dzień dobry. Może jakiś wydawca się znajdzie? Hello? Znajdź zlecenie. Bierzemy cokolwiek. Nie, no już naprawdę, no, no, takich rozwaliłem, że to jest po prostu... Zabrakło, zabrakło po prostu kopii, nie? Na półkach. Tak się sprzedaje gra. Ta, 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 ta. Port gry, dawać. Technologicznie to, to jest mocne, technologicznie musimy wejść w to. To jest port gry. Dawać, zrobimy to. Panowie, pierwsze, pierwsze co zrobimy technologicznie. Diament, sprzedać dziesięć milionów kopii bez pomocy wydawcy. A co, za pomocą wydawcy miałbym pewnie pierdyliard, ale dostałbym z tego nic. dwieście milionów. Duże stoisko jak nic. Świetna robota. dwieście siedemdziesiąt tysięcy na twoje konto wpłynęło. Też się cieszę. Może badanie jakieś. Wirtualna ekonomia, rozgrywka. Wsparcie dla various coś tam. A to są te okulary, okej. Słyszę o grze w takim razie dziewięć siedemdziesiąt pięć. Szkolenia dla ciebie. Przyspieszenie maksymalne. A nie mogę, bo nie mam punktów. A jak miło. Wiedźmin się nadal sprzedaje, przypominam. <laughs> dwieście czterdzieści dwa miliony. Ja, ja potrzebuję screena, nie? Zrobić po prostu. Print screen, dzień dobry. Nie no, stworzyliśmy po prostu idealną grę. Po prostu, nie no, stworzyliśmy piękny silnik, nie? A najlepsze, że ten silnik się idealnie jeszcze utrzymuje. Znaczy idealnie utrzymuje, on się nadalnie, idealnie nadaje do kolejnych. Ma być milion, nie ma innej opcji. Dokładnie.
Ej, co się stało nagle z grą? Jaki spadek F P S-ów? Milion osób odwiedziło nas już, no wiadomo, że tak. A pani nie ma podwójnego przyspieszenia? A, jeszcze nie ma. No bo oczywiście, ba, szkolenie, przyspieszenie. Nie będziemy specjalistów od designu robić. Dla mnie to jest marnotrawstwo pieniędzy. Teraz mamy co prawda tyle, że wiecie już. Mógłbym kolejne te biura zatrudnić i myślę, że tak powinno być, nie? Zobaczcie, co się dzieje, nie? Nowy temat jakiś może. Szpiedzy, o! Szpiedzy będą fajnym, e, fajnym tematem, zdecydowanie. Zobaczmy, pod co będą e, podchodzić. Ej! Pod przygodówkę dobrą podejdą. Ej, to, to może być niezłe. siedemnaście milionów egzemplarzy sprzedane. Życzę tego, życzę takiego samego, a nawet lepszego rezultatu Wiedźminowi, o ile tego, czegoś takiego już nie, nie udało się im zrobić. Eee, a to będzie szpiedzy jako gra akcji chyba nie będzie, nie? Zaraz sprawdzimy to. Nie, jest jako gra akcji. dwieście czterdzieści sześć trzy miliony zarobił. No po prostu zniszczył. Dobra, papa na wakacje. Nowy jakiś temat ciekawy. Średniowiecze na przykład. Dobra, tak czy siak wracać mi z urlopu. Grupa, która najwięcej gra dorośli. Nie wierzę w to. Daj zlecenie. Prom kosmiczny, ojejku. Dawać. Chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać, nie? Na takim maksymalnym przyspieszeniu. Ej, jemu też by się zdało jakieś przyspieszenie, bo ja daję punkty, ale... Idealnie się wyrobimy, nie? W tym wszystkim. Ile dostaniemy pieniążków? czterysta jedenaście tysięcy. Ej, to ładnie. Eee, stwórz nową grę. Też duża na tym samym silniku, tylko tym razem będą to szpiedzy. I to będzie Sherlock Holmes. Tak się pisze chyba. Nie jestem pewien. No dobra, no niech tak będzie. Gatunek, gra akcji. Wybierz platformę P C, wybierz platformę Xbox, wybierz platformę PlayStation, wybierz silnik Universalis dla dorosłych, dla wszystkich. To są platformy dla wszystkich, idealne. Rozpoczynamy produkcję. No ja myślę, ojejku, oni nie mają tego naładowanego. Ej. Dobra, no tak czy siak sprzeda się. <laughs> Z podejściem sprzeda się. Akcja, czyli... Ej, no w sumie wiecie, Sherlock Holmes to bardziej taka przygodówka, nie? Niż akcja. No ale dobra, niech to będzie akcja. Tylko będziemy musieli dużo czekać w sumie, żeby...
Dobra, niech tak będzie. No już niech, już niech stracimy, no. Stracimy, nie? Bo wtedy, żeby kolejną akcję zrobić, Halo, żeby zrobić Battlefielda czy coś takiego, to... Zobaczcie, możemy robić gry chyba nieskończone. Nie, nie, jest tam jakieś ograniczenie. Ale naprawdę tych gier możemy robić od cholery. Temu panu trzeba badania zrobić, Aleksowi Freyowi do końca, dokładnie. Temu panu. Ale on nakurwia... Zobaczcie, on wali dziesiątkami, jakieś dziesiątkami tu, dziesiątkami tam, nie? Nie, sztuczna inteligencja będzie bardzo ważna w akcji. I za sztuczną inteligencję będzie odpowiadał Jennifer. A nie, przepraszam, źle. Sztuczna inteligencja to przecież jest od Techer. Je, projekt poziomów to jest Richard. I Edward McGillen. No, i lecimy. Jebut, jebut. Jak to nam wyjdzie jeszcze, jeszcze, jeszcze się okaże, że to będzie naprawdę dobra gra, która się sprzeda w, w kolejnych ogromnym wręcz nakładzie. Marketing. Duża kampania, dwa miliony. Zróbmy wokół tego szum. Mamy tyle pieniędzy, że jesteśmy w stanie na wszystko. Ja mam wrażenie, że my mamy tyle pieniędzy na koncie, że one się rozmnażają, nie? To jest już trzeci etap? Nie. Jest cały czas drugi. Dobra, projekt świata. Tak, nie. Dźwięk będzie ważny, nie? Czy może tak sposób, nie? Zróbmy graficznie, to po prostu The Order. O Jezus, mogę zrobić The Order. Ojejku, a chciałem właśnie coś w stylu wiktoriańskiej Anglii, nie? Ej, ty, my nie Techera nie ma. A nie, dobra, jest Techer, który... Zobaczcie, co oni są przeciążeni, nie? Przy tych grach. Patologia. Stary silnik. Super Action Engine. My już mamy takie nowe silniki, że wiecie, nam, nam jakoś nie szkodzi. Uzyskani fani, dwadzieścia sześć tysięcy, bardzo dużo. Marketing. Czasopis Majdema. Ej, czemu nie ma konwentu? Co jest? Co się stało z konwentem? Ukradli konwent. Naprawdę, jestem pewien, że konwent ukradli. A technologicznie gra będzie, widzę, bardzo, bardzo na wysokim poziomie. Dawaj, dwukrotnie szybciej to rób. Może jeszcze jakieś punkty nabijesz ciekawe do technologii chociażby. Ale punktów badań za dużo nie zrobiliśmy, no to jest ten problem. Duże stoisko, oczywiście, że duże stoisko. Ej, on może jeszcze... Zróbmy tak, żeby jeszcze przed konwentem tego. Zostawmy to w ten sposób, pieniędzy mamy od groma. Niech tworzą tą grę jeszcze lepszą. Niech ją jeszcze dopracowują na spokojnie. I żeby konwent był i to nam da z milion rozgłosu. Spokojnie, mamy czas. Jest konwent. Cudownie.
I właśnie rozp- myślę, że będzie ponad milion. I to będzie piękna reklama dla nas. Będziemy mieli rozgłosu z pięćset, jeszcze walniemy jakąś kampanię czy coś takiego. Wydamy grę. Nawet jeżeli to będzie jakiś shit, znaczy pod względem, nie wiem, pięć pięć na przykład będzie miało same piątki. To myślę, że i tak rozgłos pięćset, nie? W dwudziestym pierwszym miejscu. To kto tam jeszcze jest, ja się pytam. I zakończ. Ej, rozgłos nam bardzo szybko spadał. Myślałem, że dwa rekordy będą, a nie ma. Silnik, kolejny poziom. Ojejku, ile kolejnych poziomów. Dobra, więc tak. Sztuczna inteligencja, bardzo dobrze. Grafika, kolejny poziom, cudownie. Grafika, kolejny poziom. Kolejny poziom dźwięku, kolejny poziom Alexa Freya. No to będzie trzeba naszego Alexa ulepszyć, nie? Jeszcze. Jakiś tam wzrost płac, analizy rynkowe, najlepiej gry o nowej tematyce. No to nie wbiliśmy, chociaż nie wbiliśmy się nawet, nie? No, pfu, powiem tak. Mogło być lepiej, nie? Powinno być sobie ulepszenie technologii. Ciekawe jaki sposób. Czegoś tu brakuje. No okej, ale, ale ogólnie gra się sprzeda, nie? Myślę, że będzie miała taki sprzedaż w granicach dwustu tysięcy na pierwszym. Więcej nawet, cudownie. Widzę, że idealnie poszła promocja, nie? Ale chyba fani nie będą aż tacy zgorszeni. Nawet fanów nam przybyło, nie? No osiemset tysięcy. Zobaczymy, na każdej grze teraz będziemy zarabiać tak naprawdę. Aha. No i zlecenia. Przyjmę bardzo dużo punktów badań, nie ukrywam. Ponad milion egzemplarzy. Bardzo dobrze. Ty, G T A trzeba będzie stworzyć na sam koniec. Nie ma opcji. Ejcie, heszkę w meszkę, znajdź zlecenie. Filmy. O! To ej, to może być ciekawe. Zobaczcie, to będzie dużo punktów. No wiecie, no w tej chwili mamy trzysta milionów ponad. Nie cały czas wszystko idzie w górę. M-Boxa Next. A bo teraz mamy One i teraz tak teoretycznie coś tam, że Next będzie. Ej, to może nawet to by było, nie... to było całkiem ciekawe, nie? Jakby coś takiego faktycznie wypuścili w realu, że Next, taką nazwę, nie? Xbox Next. Mieliśmy Xboxa trzysta sześćdziesiąt, Xbox One, teraz Xbox Next. Czemu nie? Znajdź zlecenie. Oprogramowanie dla czegoś tam. To pewnie dla domu, nie? Nie, dla działu księgowości. Nie no, Sherlock Holmes się cały czas sprzedaje, nie? Dziękuję, dobranoc, tak krótko mówiąc. Dobra. Wiesz co? Zróbmy badanie. Ścieżka dźwiękowa, wykonanie orkiestry. Jejku, to będzie idealne do strategii. To już nawet wyjdę na, na minus, jestem pewien, ale, ale stworzymy sobie strategię. Badania, gra wielogatunkowa, wirtualna ekonomia. Też będzie w projekt świata. Myślę, że w strategii to też jest ważne, nie?
To są dwukrotne przyspieszenia. Ej, oni nie mają dwukrotnych przyspieszeń, o co chodzi? Ty nic nie masz, człowieku. Kurs designu. Ej, nie mamy... Czego nie mamy? Już myślałem, że czegoś nie mamy, nie? Te, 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 te. Dobra, ale Michanie, dzięki serdeczne za uwagę w kolejny, za kolejny odcinek. No rozwalamy wszystkich jak leci. Po prostu nie wiem, czy to ten odcinek takich wszystkich rozwalił, czy, czy poprzedni. Ale ogólnie jest cudownie. Zobaczymy jeszcze może, czy w badaniach nie mamy... Gra przez sieć. O! O, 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 o. Chyba tworzymy M M O R P G. Specjalista od technologii. To, to by, wiecie, to będzie oznaczało między innymi to, że będziemy mieli romans. Nie chcę romansa. Chirurgia, daj to. Stworzymy symulator, myślę. Teraz myślę, że stworzymy symulator. Na pieca samego. Jak się sprzeda chociaż w milionie egzemplarzy, to będzie dobrze. Albo w sumie... O, jak będzie PlayStation pięć wyglądać. Ogromny krok naprzód. Dobra. Więc tak, historia gry. Akcja. Casualówka, your business. Symulacja już dawno nie była. W takim razie stwórzmy nową grę, ale to już wszystko w następnym odcinku. Dzięki serdecznie za uwagę. Trzymajcie się. Bye bye.